Hejka, dobra, to super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zaprezentuję mój nowy pilot do wzmacniacza Pioneera A dwieście cztery R marki Pioneer modelu C U A zero dziewiętnaście. Kupiłem na Allegro za siedemdziesiąt złotych. Został paczką InPost za darmo. Musiałem kupić ten pilot, bo nie było w zestawie do tego wzmacniacza Pioniera A dwieście cztery R. Dlatego musiałem, dlatego postanowiłem kupić właśnie. A teraz zaprezentuję pilota. Dostępne przycisko, tylko, przyciski tylko osiem jest do tego do tego wzmacniacza. Czyli C D, tuner, phono, tapę jeden, tapę dwa, linę i, głoś-, i, i głośność. A resztę przycisków to jest do y, magnetofonu i odtwarzacza C D tylko, niestety. A do wzmacniacza jest tylko to w tym białym, ra-, w białej ramce, te osiem przycisków, a reszty to jest do, to jest do magnetofonu, a to jest do odtwarzacza C D. A to jest jakby on, to jest C, o, włączanie C D, radio i magnetofon, czyli tapę. A tutaj mamy dwie baterie wkładane. Dwie baterie typu A A. A tutaj mamy czujnik podczerwieni. <clears throat> No właśnie i, i właśnie w tej miejscu, w tym wzmacniaczu właśnie jest czujnik podczerwieni w tym do pilota. <clears throat> Niestety nie, ten pilot nie posiada przyci-, przycisku wyłączania i włączania wzmacniacza. Tak samo jak i w oryginalnym. Właśnie, a ten pilot jest właśnie zamienny. To nie jest oryginał, to jest zamienny niestety. Ale i tak do, ale i tak, ale i tak dobrze działa wszystko. Jeśli chodzi o pilot tego Pioniera wzmacniacza. Działa bez zarzutu. Nie ma ani przycisku wy-, wyciszania, ani włączanie, wyłączanie wzmacniacza na, na pilocie właśnie. Bo to nie jest Denon, tylko Pionier tym razem. Dobra, to teraz pokażę wam, jak to działa. Wejdź, wciskamy przycisk C D. No jak widać działa. Przełączył się na C D. Teraz wciskamy w tuner i też działa. Dobra, może latarki włączę, bo Bo... Bo się, bo się wyos-, nie, bo się popsuło się wyostrzenie się w kam-, w filmiku. Wciskamy przycisk Phono i też działa. Yy, T P jeden, T P dwa i ten to już nie muszę wciskać, bo i tak to wszystko dobrze działa. Teraz wejdźmy w linę. No i też działa w końcu. No dobra. A, a za chwilę głośność. Włączamy jakiegoś musicala, na przykład z Copyright Sound Jani Heros Sonic. Fred Jochnik, Progressive House, N C S Copyright Free Music. Teraz wejdź. Teraz głośność.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
I to jest właśnie, i tak, i tak właśnie działa pilot do mojego wzmacniacza Pioniera.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
To jest przyciszanie, a to jest podgłaszanie to. Ten plus.
Trying to protect your soul. We are here.
Zatrzymujemy. I tak właśnie, i tak właśnie zaprezentowałem ten pilot do mojego wzmac-, ten, mojego wzmacniacza Pioniera A dwieście cztery R. Ten, ten, do te, ten pilot właśnie. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeżeli wam podoba się ten filmik o tym pilocie b-, zamiennym pi-, Pioneer C U A dwieście, A zero dziewiętnaście do tego mojego wzmacniacza Pioniera A dwieście, A dwieście cztery R, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i papa.
Hi. <laughs>